Cześć, z tej strony Janek z AirGun.pl. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić nowość od marki Ekol Voltran. Marka ta zasłynęła bardzo dobrej jakości pistoletami na CO2, choć od niedawna rozwija swoje portfolio i posiada również karabinki łamane. Natomiast my weźmiemy na tapet dzisiaj nowość w postaci pistoletu Voltran Ekol ES P92. Nie bez przyczyny pojawia się w nazwie 92. A zaraz zobaczycie dlaczego. Na pierwszy rzut oka ten wygląd wydaje się znajomy. Dobrze myślicie. Pistolet jest bardzo mocno inspirowany pistoletem Beretta M92, który swego czasu był regulaminowym pistoletem armii amerykańskiej oraz bardzo często był wykorzystywany w Stanach przez policję. Między innymi była to broń Maxa Payne'a. Ale skupmy się na Voltranie P92. Jest to unowocześniona wersja pistoletu opartego o legendę Beretty. Zaraz przyjrzymy mu się dokładniej. Pozwoliłem sobie usunąć skrzynkę, która jest bardzo fajnym i przydatnym na co dzień w przechowywaniu dodatkiem, żebyście mogli lepiej i bardziej kontrastowo obejrzeć pistolet. Jest wykonany z polimeru, który zapewnia bardzo sztywną ramę. Posiada dosyć mocne ryflowania na chwycie, które zapewniają bardzo pewne trzymanie nawet posiadaczom dosyć znacznych dłoni oraz mocno wyprofilowaną ostrogę, która pozwala łatwo dobyć w sposób powtarzalny pistolet bez obawy o to, że możemy zahaczyć o zamek lub pracujący kurek. Pistolet może strzelać w trybie samonapinania, czyli double action. W momencie, kiedy naciskamy na spust, kurek zostanie odwiedziony do końca i padnie strzał, lub w momencie, kiedy chcemy strzelać trochę wolniej, ale znacząco precyzyjniej, możemy odciągnąć kurek do końca, co spowoduje znaczne zmiękczenie spustu i pozwoli nam strzelać o wiele precyzyjniej.
Konstrukcja waży 735 gram, czyli ma całkiem znaczącą masę jak na krótką wiatrówkę. Zasilany jest standardową kapsułką CO2 12 gram, a jego magazynek mieści 14 śrutów typu BB. Jego prędkość wylotowa jest bardzo wysoka jak na wiatrówki na CO2. Jest to aż 150 metrów na sekundę katalogowo. Przeciętne wiatrówki CO2 mają prędkość wylotową w granicach 120 metrów na sekundę, więc to jest warte podkreślenia. Oprócz tego pistolet jest wyposażony w podlufową szynę typu Picatinny albo RIS 22 mm, która pozwala zainstalować latarkę, celownik laserowy albo urządzenia typu combo łączące różne funkcje. Znacząco pomaga to w łatwości namierzania i trafienia do celu. Ważnym podkreślenia szczegółem pistoletów Voltran jest to, że posiadają w pełni metalowe magazynki, które mieszczą w sobie kapsułę z CO2 oraz znajdujący się u góry zawór strzałowy. Ma to bardzo duże znaczenie, ponieważ wszystkie elementy są łatwo dostępne oraz wykonane z metalu. Taka konstrukcja jest bardzo trwała, a nawet po latach eksploatacji, w przypadku kiedy pojawiłby się jakikolwiek problem, dostęp do elementów mechaniki jest bardzo łatwy i pozwala na konserwację lub ewentualne hipotetyczne naprawy. Warto na to zwrócić uwagę, bo nie jest to częsta praktyka producentów wiatrówek. A teraz przedstawię Wam, jak załadować i przygotować do strzału Ekola ES P92. Zaczynamy od wyciągnięcia magazynka. Następnie ściągamy blokadę i zapinamy ją w dolnej części. Następnie bierzemy standardowy pojemnik śrutu i próbujemy wsypać śrut przez otworek, tak żeby wpadł nam bezpośrednio do magazynka. Jest to dosyć niełatwe za pierwszym razem, a w szczególności próbując pokazać w kamerze, ale w normalnych warunkach zapewniam Was, że ładuje się go bardzo prosto. Kiedy już mamy śruty w środku, Zwalniamy blokadę, a następnie wkładamy kapsułkę. Kapsułkę umieszczamy tak, aby szyjka zmieściła się w otworze z odpowiedniej strony, a następnie, wykorzystując dedykowany kluczyk imbusowy, dokręcamy, aż poczujemy opór i jeszcze kawałek, aż nastąpi przebicie i uszczelnienie kapsułki. W tym momencie pistolet po wsadzeniu magazynka będzie gotowy do strzału. Możemy albo odciągnąć kurek i oddać pojedynczy celny strzał, lub wykorzystać samonapinacz do kolejnych szybkich strzałów. W momencie, kiedy pistolet jest pusty, zamek nie zostanie w tylnym położeniu. Zwróćcie uwagę na to, że po wystrzeleniu całego magazynka w tym modelu zamek nie zatrzyma się w tylnym położeniu, lecz pistolet zmieni dźwięk. Nie słyszymy trafienia w cel, a dźwięk ma inną barwę. Dlatego musicie zwracać na to uwagę, żeby ponownie załadować pistolet i przygotować go do działania.